A to atakuje.
Siemano, widzowie! Z tej strony Alan Alanowski. Dzisiaj gramy w kolejny odcinek z Dead Rails. Z nami jest znów Oktawian. O.
Ja to wezmę.
Nie ja.
Pieniądze!
Aaaa! Oddawaj.
Pieniądze!
Okej, ja kupię bandaże jak zawsze.
No.
Ty węgiel.
Dwa węgla chyba starczą, co?
Nie wiem, już zawsze kupowałem 3 i ledwo, ledwo co ten do pociągu, ten do strefy bezpiecznej. Jeszcze wtedy ci zostanie ten 10. Będziesz mógł kupić jeszcze jeden bandaż albo sobie zostawić. A jak chcesz tam.
Biorę nóż wampira. Muszę spalić te dwa węgla.
Okej, to ja...
I co? Słabe tutaj jest światło, wiesz?
Okej, ja idę.
Chodźmy pod gabinet.
Okej. Okej, ja wziąłem gazety.
Dobra, nie spalaj ich, daj mi je.
No wiem, wiem, wiem.
Bo ty tego nie umiesz zrobić.
No wiem.
No. W nocy cię zabiję.
Nie.
Widzowie. Dobra, przestań.
Nie.
Ej, co? Da.
Okej, <laughs> dzisiaj widzowie może będziemy trollować Oktawiana.
Poczekaj. Poczekaj, musi mi się zregenerować HP.
No. To ja to zrobię.
Nie!
<laughs> Okej, zrobię.
Nie rób tego! Bo się spali.
Nie.
Jak się spali, to ja cię zabiję. Zamiast się
O, okej, zrobiło się.
Poczekaj, zobaczę, czy potwory mogą przejść.
A. Chwilę.
Zmień.
Nie. Dobrze?
Dobrze. Poczekajcie, widzowie. Daj. Alan, pójdź po sekretny item.
Okej, pójdę.
A ja cię tutaj zostawię.
Jeszcze raz wam pokażemy ten sekretny item.
Jeszcze gdzie jest? Po tej czy po tej? Jeśli wybieracie po tej, to zostawcie lajka i subika. A jeśli wybieracie po tej, to zostawcie lajka i subika. <laughs>
Nie no.
Wybór jest prosty.
Ta strona.
Okej. I tak możecie zrobić suba. Szczególnie na moim kanale. Bo będzie kanał gaming.
No.
Nie wiem, czemu chciał mi się robić kanał gaming.
Ja też nie wiem.
Trzęsienie ziemi, ja nie mogę.
Jakie trzęsienie ziemi.
Słyszysz to?
Jakaś koparka?
Nie.
Nie wiem. Widzowie, my coś słyszymy, ale nie wiemy co.
Mam nadzieję, że wy to słyszeliście.
No. Może powiedz, a jak słyszeliście, to napiszcie w komentarzach. Co to może być?
Napiszcie pociąg.
Jaki pociąg?
To Alan przypnie wam serduszko.
No.
Dobra, piszcie hashtag
Dead Rails.
Dead Rails.
No.
To zwiększy zasięgi tego filmu. Nie wiem, czemu ja to robię. Mucha na mnie usiadła. Nara. Ty mała muchu.
Okej, to dawaj jedź może.
Nie, poczekajmy na noc.
A. Okej, jeszcze dużo czasu.
Bo wiesz, co ja zrobię?
To może widzowie ten. A, już wiem. Może, to ja może przystąpię. Zatrzymam i puszczę jak ten już będzie ten.
Będzie noc.
Jakby nie. Jak już będzie kolejny dzień.
Gin, potworze.
Okej, widzowie, już jest piąta, zaraz już będzie dzień i będziemy wyruszać w podróż. A ty uważaj, bo zaraz jest dzień.
O Jezu, dzień.
Uważaj, chodź tutaj.
I tak, że ja mam dużo HP.
No.
No, przejdę.
Ha! Dzisiaj chyba będę trollować Oktawiana.
Dobra, jedziemy.
Nie! Wypadłem, wypadłem, wypadłem!
Nie obchodzi mnie to! Dobra, chodź.
<laughs>
Chodź po prostu. I nie baw się.
Będę się bawić.
Nie skacz.
Skaczę!
Dobra, to se skacz.
<laughs>
Mogę przejść tą grę bez ciebie nawet.
Okej, nie. Nie. Jeszcze ani razu wcześniej nie przeszłeś.
Domek!
Gdzie? O, tam.
Domik!
Nie, idziemy?
Dominik!
Idziemy?
Tak, idziemy.
Okej. Idę.
Dobra, ja muszę być szybki.
Ej, i tak jesteś szybszy nawet w dzień.
Wiem.
To jest mocne.
Ja muszę mieć wampira, właśnie widzowie, chciałem też wam powiedzieć, że niedługo będę mieć Robux, to kupię sobie bądź
Biorę wszystko, co wartościowe.
nawet może, no, o to jest wartościowe.
Widzowie, nie patrzcie się, co jest z tyłu. Nie, z tyłu tej figury, patrz. Widać.
Okej. Okej, nie będę tego komentować.
Będą tutaj... No lepiej, żebyś nie komentował, bo to ma każdy człowiek.
<laughs>
Chyba że ktoś jest taki.
Chyba już wiecie, widzowie. Nie no.
Wiecie, dobra, nie powiem wam tego.
Chwila, jeszcze nie ruszaj. Okej, teraz...
To bardzo głupie jest. Dobra, mogę jechać.
No tak, możemy jechać. Ja jestem z góry, żeby widzowie coś mogli patrzeć.
Wiem.
Dobrze.
To ty masz w klatkach?
Co?
To ty trzymasz swoich widzów w klatkach?
Nie?
Co youtuber tak robi ze swoimi ukochanymi widzami?
Przestań! Nic tak nie robię.
Ty trzymasz kogoś tam w piwnicy chyba.
Tak na pewno.
Czy ty oglądasz coś? Bo ja coś słyszę.
Nie.
A dobra, to tylko mucha. Czy to unicorn? Nie. To nie unicorn.
No co? No. Kurde no.
Mam nadzieję, że nie skoczyłeś.
No nie skoczyłem, ja tylko się obracam.
Bo jakieś lagi ja mam.
No kurde, gdzie jest jakiś domek? Ile tam jest kilometrów u ciebie?
5 kilometrów.
5? A jeszcze żadny, tylko jeden domek był. Kurde. A właśnie. A już pewnie, a jaka jest tam godzina? U ciebie?
13.
Okej. Jak będzie, no co, dawaj na miasto może.
Okej. Tylko trochę się cykam.
Okej, zrobimy po prostu drugą próbę może. Bo ja chcę zdobyć jak najwięcej bońców jeszcze.
Okej.
O!
Się obchodzą tylko bońcy, tak?
<laughs> No bo jest... O, domek.
Ja powinienem dostawać bońcy, bo ja
A ty masz jakiś... A nie.
mam jeden bońc!
Ale no tak, bo ty kupiłeś wybuchacza.
Tak. O, miasto!
O, wartościowe.
Miasto tam jest.
No tak, ja to widzę.
Nie wiem, ta sakura. Okej.
No, oho. Nie, to starszacy, chciałem powiedzieć specjalacy. Ej, dobra, widzowie, możecie robić takie coś. Alan Core. Czyli najlepsze sceny z Alanem.
Kor?
Wiesz, co to jest core?
Nie, <laughs> nie wiem.
Czyli najśmieszniejsze sceny.
A.
Chyba wiecie, co to jest.
O nie, szybki zombiak. Dobrze.
Przejechałem trochę. A nie, to ty. Spokojnie, ja się nimi zajmę.
Ja ci pomogę. O, dobrze. O nie, rewolwerowiec.
To jest tylko policjant.
On jest za skinę. Ło, ja.
Ja używam bandażu.
Okej. O nie.
Chodź tu, zombiaku. Dobra, walczymy się na gołe pięści. No nie, nie mam gołych pięści.
<laughs> No. Okej.
Możecie mnie nazywać, jak chcecie. Możecie mnie hejtować. Ale nigdy ja tego nie nazywa.
O nie, szybki zombiak! Zginę! Nie, no i zginąłem. Ten to jakby co, otwórz mój ten. To mam bandaże u siebie.
Nie!
Po prostu później. Jak będziesz chciał mi.
O.
Ja mam w tym inwentarzu.
Ja się nawet nie muszę leczyć. Bo ja jestem wojskowym. O Jezu!
Tylko armia. O nie, syf.
Noc!
Noc.
To jest moje. Szczególnie to jest moja noc.
Wampirów. Wampirów. Ej, właśnie. To będziemy mogli sprzedawać może jeszcze jak.
A więc spamię ciągle.
Okej. Widzowie, będziemy musieli trochę poczekać.
Dobra, to zapauzuj.
No. Okej.
No bo nagrywam.
Okej. Widzowie, już jest. Widać, że już jest. Gdzie ty jesteś?
Szybki zombie, szybki zombie, szybki
No.
zombie. Jestem królem śmierci. Halo, szybki zombie. Roblox Titan.
No co?
Ten szybki zombie się zawiesił.
A.
Dobra, nie, zabijam go. Nie, nie obchodzi mnie życie. W sumie może mnie obchodzić. My w ogóle zabiliśmy bankera?
Nie wiem właśnie. Ja nie zabiję, ja zabiję tam chyba z 3 tylko. Nie pamiętam. Widzę rewolwerowca, idzie do ciebie.
Trudno. Jakoś przeżyję.
A ile masz? Okej, masz dużo, masz dużo. Okej, on się zwiesił, on jest zlagowany. Tam przy niebieskim domku jest. O, jest bank. Już myślałem, że nie ma banku. A gdzie jest właśnie? Zabiłeś go? Tego z tym kodem?
Poczekaj, ja muszę się zregenerować.
Okej.
Widzowie, ciężko mi jest. O, kibel.
Kibel XD.
No serio, kibel. O, siema.
Mojego...
Nagrywamy.
Dead Rails. Dobra, widzowie.
No.
Teraz przyszła jedna osoba, która wcześniej chciała z nami nagrywać, ale nie.
No. Jednak nie.
To dawno temu było. Dawno, dawno
Oje.
A Alan umarł?
temu. No umarł.
No, <laughs> umarłem.
A na jakim jesteście metrze?
Teraz nie mogę wejść na schody.
Na 7. kilometrze.
A czemu on jest tak szybko umarł? A, bo wioska jest.
Dobra. Alan, powiedz.
No.
Mam iść na nich. Czy mam zostać? I zregenerować sobie HP.
Na kogo? A ile masz? Możesz tam chyba iść.
Dobra, jak zginę, to twoja wina.
Jezu. Okej. O.
Halo? A tam jest jeszcze zombie, który mnie nie widzi.
XD, a ty się prawie zregenerowałeś do maksa.
Banker! Banker!
Może w banku jest banker. Albo gdzieś tam zabiłeś, a nie zauważyłeś. Ja idę do banku sprawdzić. A no tak, nie mogę po schodach.
A nie ubierałeś zbroi?
Ubrałem trochę zbroi. No halo, ja jestem do banku.
Nie, to jest... Właśnie nie widzę. Co to nie... Gdzie ten...
A nie masz tego?
Może jest w kościele.
No. Idź, idź.
Ale szybki zombie jest w kościele.
O, weź wodę święconą.
Nie wiem, nie.
Krucyfiks.
I wodę święconą.
Dobra, skoro muszę.
O! Ej, weszłem jakoś po schodach.
Ale nie, wodę święconą nie do worka. Tylko do ono.
Kurde, no gdzie jest ten banker?
Ty może ja go zabiłem wcześniej.
No właśnie. My chyba tutaj...
Ja może on mi się spalił.
On tam chyba był.
Gdzie?
Tam. To nie on?
Nie, to zombie z bronią.
Rewolwerowie są. Ja się tu patrzę.
Dobra, wiesz co? Nie opłacało się iść na to. Zostawiam ciebie tutaj.
Ej!
Poczekaj, tylko muszę cię...
Nie przyczep go. Przyczep go do pociągu.
No przyczep. Nie, ja go tutaj przyczepię.
Nie!
Żeby mi nie uciekał. No.
Musisz przytrzymać.
Chodź tu. Albo rzucę w ciebie świętą wodą.
No ale i gościu, co?
Poczekaj, HP muszę sobie zregenerować już. Nie moja wina. Broń.
Amunicję.
Cicho. Chcę, żeby...
Broń masz?
Nie, amunicję, wiesz.
A.
Może się powiedzieć.
Bo ja już chyba za jakieś 10 minut tutaj jestem.
Wiem! A widzowie cię jeszcze widzą.
Zginął. A, ja nic nie mogę zrobić. A ty Ale ja nie mogę!
No to chodź do mnie, to ja cię wezmę.
Przecież bo ty mi zaspływałeś.
Serio, ja cię tutaj
No? Ja nie mogę.
zostawiam ciebie. Adios.
Ej!
Ja nic nie widzę. A więc się wyposażyłem w nóż wampira. O, tutaj jest pociąg.
Ale to chyba na zombiaków.
To wie, co to za noc.
Ja. <laughs>
A pociąg w pociągu? Nie. To masz wilkołaków!
O ja! Nie! No i przegrasz. Na bank.
To dawaj swój cały hajs jak przegrał.
Ale gościu, wiesz, że ja mam 0 hajsu?
Wydałeś wszystko?
Tak, na bandaże. A ty mnie nie uleczyłeś!
Ale powiedzieć, chodziło mi w prawdziwym życiu.
Ale ja ci nie oddam w prawdziwym życiu.
Zginąłem. Ktoś z nami?
Aj.
Nie wiem, ja muszę zaraz.
Nie wiem.
Dobra. Widzowie, kolejna próba.
No.
Próba numer 2, bo tutaj nie było bankera, ale był bank. To było bardzo dziwne. I musisz znowu się zrewajwować.
Okej. Widzowie, kolejna próba.
<clears throat> Proszę popatrz.
Ja wezmę hajs.
Ja kupię bandaże.
No to kup.
No.
Jestem małą słodką kubką.
Ja.
Dobra. Widzowie, jeśli zostawicie łapkę i suba,
No.
to spalę Alana w piekle.
Nie, nie, nie zostawiajcie.
Będzie filmik, gdzie ja spalam Alana. I będzie...
Na 100 subów będzie.
To.
Jak <laughs> widzowie.
100 subów będą takie części z piekła.
Jakie piekło?
I powiesz już, jak fajnie było w piekle.
Nie. Ale gościu, ja nie zasługuję na piekło.
Zasługuję.
No właśnie, ty zasługujesz.
Widzowie, napiszcie w komentarzach, kto bardziej zasługuje na piekło.
Oczywiście Oti.
Nie, bo ty.
Nie, bo ty.
Ta, co ty robiłeś wcześniej?
Nic.
Jadłeś obiad.
No.
No przestań mnie popychać.
Jakby ja nie jadł, no jadłem obiad i co z tego?
Przestań mnie popychać, bo teraz... No! Spalę cię częściej. Widzowie, Alan ma 50 subów.
Nie mam!
A więc...
62 mam.
Cicho siedź.
Co ci chodzi?
I dobra, napiszcie hashtag Alan to...
To Sigma.
Nie.
Bo, tak.
Alan to na pewno nie Sigma.
<laughs> Tak, napiszcie, Alan to Sigma.
Nie napiszcie śmietana 1, 2, 3 to Sigma.
Nie, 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 nie. Nie, nie umiem takie rzeczy.
Ta, u ciebie takie rzeczy. Ej, ej, ej.
Tak?
Nawet gorsze.
Tak?
Zostaw to, zostaw. Chodź tu, gnoju. Sorry. Nie. Nie. Jak zginiesz, to ja cię nie leczę, wiesz?
Nie, nie, ja to muszę na ten. Ja to wrzucę na YouTube i to będzie ten. Że troluję kolegę.
Wiesz co? Jak zginiesz, powieszę cię gdzieś i będę cię bić łopatą po 4 literkach.
Nie.
Albo nożem po 7 literkach.
Okej.
Hej. Widzowie, no to... Ja coś muszę chyba
Tylko teraz tego nie spalaj. To ja cię zabiję.
Okej.
Chodzi mi o prawdziwe życie. Wiesz? Da się wejść? Nie da się. Poczekaj, nie. Ja to zrobię. No! Zabiję cię. Idź po sekretny item. Wiesz?
Nie idę. Ja nie idę. Okej, nie, nie idę, bo widzę.
Przez ciebie musimy spalić wszystko, wiesz? Teraz nie będziemy mieć...
Okej.
I zabieram ci wszystkie bandaże.
Ej!
Poczekaj, HP. Mogę sobie zregenerować.
Dobrze, zbiorę. Ja sam mam!
Mam jeden. Ja nie dostałem.
O! No, ja wziąłem.
Dawaj. No co?
No.
Daj jednego.
No jest, okej. Nie! Okej, dam ci już. Już nie jestem taki aż okropny, na dole jest.
Dobra.
Okej, jedziemy, jedziemy.
Dobra, teraz jesteś grzeczny, Alanek, tak?
Tak, tak, jestem grzeczny.
Tymczasowo.
<laughs> Właśnie to chciałem powiedzieć.
Nie zatrzymujemy się nigdzie, wiesz?
O nie, wypadłem! Wypadłem!
Czemu ja muszę z nim grać? Alanowski funny moment. Czyli śmieszny moment. No nie, wypadłem! Zabiję cię. Ci i będę przegrywać od czterech literach.
O nie, noc. Ej, czy to jest noc wilkołaków?
Tak.
O kur...
<laughs> Daj się nabrać na zombiaków.
Aj, a myślałem. Ja nie wyglądam,
Wtedy byś już był dead.
ja nie wiem, jak wygląda noc wilkołaków.
Z wilkołakami by się nie wygrał.
No, to z jednym nawet wilkołakiem bym nie wygrał na łopatę.
A ja jako wampir?
Z jednym to tak.
A z dwoma?
Nie, może też, ale z trzema już nie. O, ktoś mnie atakował.
Mnie też.
Zombiak. Niedobry zombiak.
Jak zginiesz, to mnie to nawet nie obchodzi. O, i coś powiedzieć?
O, ja wychodzę.
Co zrobisz?
Ja wychodzę. O nie, taki zombiak.
Gdzie wychodzisz?
O ja.
Z gry?
Nie, ja wychodzę z pociągu. O nie, zginę!
Jeśli Ci to nic nie obchodzi, wiesz?
O nie. Jestem na hita! 1 HP!
Skacz.
O, zginąłem. Okej, widzowie, na tym kończymy odcinek. Bo zaraz mi się skończy czas.